Cześć, witam serdecznie, Wojciech Kopytek. Dosyć dawno nie nagrywałem żadnych filmów z tego prostego powodu, że w moim życiu było mnóstwo rzeczy. Otóż yy, przeprowadziłem się, zmieniłem miejsce prowadzenia swojego biznesu. Yy, jak już wiecie, przyjmuję w Kielcach, opuściłem Skierniewice. No, oprócz tego dwa miesiące temu yy, urodziło mi się dziecko, piękna córeczka Ewa. Yy, także miałem co robić, yy, mnóstwo zajęć, no ale powoli wracam do nagrywania filmików. Mam nadzieję, że będą one się podobały tak, jak podobały się poprzednie. W tym filmie chciałem poruszyć temat narcyzów, narcystycznego zaburzenia osobowości. Kilka miesięcy, właściwie około roku temu, nagrałem filmik, czy też dwa filmiki o osobach z dysocjalnym, antyspołecznym zaburzeniem osobowości. Zyskały one bardzo dużą popularność, za co dziękuję. No ale teraz czas poruszyć temat narcyzów. Dlaczego narcyz? Dlatego, że według mnie to właśnie te dwa zaburzenia osobowości, narcyz oraz wcześniej wspomniane antyspołeczne czy też dysocjalne zaburzenia osobowości, pospolicie w popularno-naukowej literaturze zwane socjopatą bądź psychopatą, w literaturze fachowej te dwa określenia nie występują. Te dwa zaburzenia osobowości są najbardziej toksyczne. Z mojego doświadczenia i osobistego doświadczenia, ale też doświadczenia zawodowego wynika, że nikt nie zrobi spustoszenia w życiu drugiego człowieka w takim stopniu jak narcyz, bądź właśnie wspomniany psychopata, czy też osoba antyspołeczna. Psychopatów zostawiamy z boku, skupiamy się na narcyzach. Jak rozpoznać narcyza? Przede wszystkim, kim jest narcyz? Narcyz jest to osoba bardzo skupiona na sobie, na swoim czubku nosa. Taka osoba, która musi być zawsze w centrum uwagi, która podporządkowuje sobie innych, stara się nimi rządzić, wpływać na otoczenie, kształtować otoczenie w taki sposób, żeby ono jej odpowiadało. I wtedy, kiedy otoczenie stawia opór, to bardzo źle dla tegoż otoczenia. Jak rozpoznać narcyza? Narcyz jest świetnym kompanem do rozmowy pod warunkiem, że ta rozmowa tyczy się przede wszystkim go. Jeżeli rozmawiamy o nartach, jakim to jesteśmy zapaleńcami, jakim to jesteśmy zapaleńcami narciarstwa, jak cenimy sobie na przykład też zawody narciarskie, oglądamy różnego rodzaju zawodników, jak świetnie jeżdżą, narcyz będzie opowiadał o sobie, gdzie on to nie był, na jakich to stokach nie jeździł, jaki to sprzęt posiadał, jakiego nie posiada, co, jakim jest sprawnym specjalistą w tym zakresie. Każda rozmowa, ogólnie rzecz reasumując, z narcyzem świetnie się toczy do momentu, dopóki dotyczy się jej bądź go. Jej bądź go, dlatego że i kobiety, i mężczyźni są narcyzami. Narcyz za wszelką cenę stara się zdominować swoje otoczenie.
tak wyreżyserować pewne wydarzenia, żeby wszystko odpowiadało jej bądź jego planom, jego zamiarom, e, poglądom, wizji. Można powiedzieć, że Narcyz jest swego rodzaju reżyserem, scenarzystą, demiurgiem. Pisze scenariusz, reżyseruje przedstawienie, siebie obsadza w głównej roli, a wszyscy inni są albo aktorami drugo-, trzecio-, czwartoplanowymi, albo tylko statystami. I yy, niestety bardzo dużo yy, osób jest przez narcyzów skrzywdzonych. Ja polecam taką książkę yy, W cieniu Narcyza. Yy, mam ją i tą książkę polecam bardzo wielu moim pacjentom. Niestety coraz więcej osób, które do mnie przychodzą, to ofiary narcyzów. I dzięki uzupełnieniu wiedzy na temat tegoż zaburzenia osobowości możliwe jest powstrzymanie wpływu tych toksycznych ludzi na nasze życie. A narcyzem mogą być nasi rodzice, nasze dzieci, nasze rodzeństwo, szef, szefowa, współpracownicy w pracy, sąsiedzi albo partnerzy biznesowi. I umiejętność szybkiego rozpoznania tego, kim oni są, pozwala nam skutecznie ich wyeliminować ze swojego otoczenia. Bardzo ważne jest to, że człowiek, będąc w relacjach z narcyzem, zaczyna czuć się winnym. Winnym tego, że chce żyć po swojemu, że ma osobne, odmienne poglądy, do czego przecież ma prawo, że chce czegoś innego niż to, co chce narcyz. Narcyz potrafi dać nam, tak jak wcześniej wspomniałem, rolę. Ty masz być tym, ty masz być tym, ty masz być tym, ty masz być taka, ty masz być taki, ty będziesz lekarzem, ty prawnikiem, ty będziesz mieszkał tutaj, ty będziesz robić to, co ja uznam za stosowne, ty będziesz dla mnie nikim. Um, rodzina narcyza, może zacznijmy od rodziny. Narcyz bardzo często mm, buduje rodzinę, która ma odpowiadać jej bądź jego oczekiwaniom. Charakterystyczne jest to, że mm, obsadza ludzi w określonych rolach. Rolach widzów, klakierów, którzy mają przyklaskiwać. I na przykład jest wśród dzieci. Jest złote dziecko, które, tak jak złote dziecko, jest obsypywane prezentami. Ma wszystko. Najlepsze ciuchy, najlepsze buty, najlepszą biżuterię, najlepsze zabawki. Jest niechciane dziecko. To może być brat bądź siostra tego złotego dziecka i to, to, i to niechciane dziecko powinno się cieszyć, że mieszkając w tym samym domu co to złote dziecko, mm, ma obiad na stole, śniadanie bądź kolację.
No i są jeszcze osoby obsadzone w roli klakierów, przytakiwaczy, którzy oczywiście mają być yy, niby obiektywni, ale za wszelką cenę mają yy, wspierać narcyza w realizacji jego yy, bądź jej chorych yy, wizji. Narcyz w pracy jest to osoba, która jest skupiona na sobie, potrafi manipulować ludźmi, być konfliktowa. Często taka osoba jest nielubiana przez otoczenie i eliminowana albo zwalniana z pracy, albo przenoszona do innych działów bądź do innych placówek. Narcyz żona bądź narcyz mąż jest to ktoś, kto swoją żonę bądź swojego męża podporządkuje swojej wizji, swoim planom, swoim zamiarom. I nie daj Boże, żeby ten mąż, ta żona mm, mieli inne zdanie. Po prostu spotkałem się z małżeństwem, gdzie on jest policjantem, ona wykonuje zupełnie inną pracę. Facet wziął wcześniej oczywiście rozdzielność majątkową, wybudował dom i tą żonę obsadził w określonej roli w tym domu po to, żeby ona spełniała jego chorą wizję. Inne małżeństwo, on wojskowy, ona lekarka. Ta kobieta uciekła od swojego męża. Ofiara przemocy finansowej, przemocy ekonomicznej, całkowicie ubezwłasnowolniona finansowo. Ogołocał jej konto ze wszystkich środków, zostały jakieś tam drobne nawaciki na paliwo. Wyłączenie poza grupę planującą jakiekolwiek ruchy w tej rodzinie. Planowali głównie on i jego rodzice. Sam w swojej pracy przerobiłem narcyza szefową, byłem ofiarą mobbingu. Kobieta brzydka jak noc listopadowa, natomiast uważała siebie za Bóg jeden wie jak piękną. I mam nadzieję, że to słyszy, pani Edytko. Natomiast stawiająca siebie ponad innymi, potrafiąca traktować innych w obrzydliwy, instrumentalny, upadlający sposób. Narcyz jest zdolny tak naprawdę do wszystkiego. Teraz uwaga. Najgorsza rzecz, jaką można zrobić narcyzowi, to uświadomić go, że jest narcyzem. Jeżeli jesteśmy w jakichkolwiek relacjach z narcyzem, to nie róbmy tego, dlatego że narcyz i tak tego nie będzie widział, nie będzie słyszał, nie będzie czuł. Narcyz ma zakrzywioną percepcję.
Dlaczego? Dlatego, że narcyz, patrząc w lustro, niczym czarownica w bajkach, lustereczko, lustereczko, powiedz przecież jest najpiękniejsza na świecie, widzi siebie jako najpiękniejszego, najcudowniejszego, najwspanialszego, pomimo tego, że wcale tak naprawdę nie wygląda. I taki człowiek jest zakochany w sobie i kiedy pokażemy narcyzowi, że go odkryliśmy, że go rozszyfrowaliśmy, że wiemy, kim jest, no wtedy nas może zniszczyć. Co sprawia, że narcyz wiąże się z jakąś osobą? Narcyz tak naprawdę dogada się tylko z narcyzem i wtedy takie małżeństwo będzie w miarę udane, ponieważ na zasadzie równowagi sił nie będzie dochodziło tam do konfliktów. Natomiast jeżeli narcyz wiąże się z kimś, kto nie jest narcyzem, no wtedy biada takiej osobie, bo uczucia tej osoby, empatia, zaangażowanie, chęć gry według fair play, uczciwych zasad gry, spowoduje, że będzie taki ktoś na przegranej pozycji. Proste. Grając w karty z oszustem trzeba oszukiwać, bo oszust oszukuje i nie wygramy z oszustem grając uczciwie. Jak to powiedział Wielki Szu. Panowie, gra była uczciwa. Wy oszukiwaliście, ja oszukiwałem, ja wygrałem. I tylko i wyłącznie, żeby gra była uczciwa, też trzeba być bydlakiem i kanalią w stosunku do yy, narcyza. Co się dzieje, że narcyz wybiera jedno dziecko jako złote dziecko, a drugie jako to niechciane dziecko? Według literatury, ale też według mojego doświadczenia życiowego i zawodowego, decydują o tym, które dziecko będzie kim w danym przedstawieniu, to czy ma empatię, to czy jest delikatne, subtelne. Jeżeli ma empatię, jeżeli jest delikatne, subtelne i nie przypomina narcyza, to ono będzie miało przechlapane, ono będzie tym niechcianym dzieckiem. Natomiast to dziecko, które nie ma skrupułów, to dziecko, które potrafi manipulować, traktować ludzi instrumentalnie, zachowywać się w sposób nieetyczny, będzie złotym dzieckiem. Jeżeli mm, dwoje dzieci nie pasuje do tego schematu, jeżeli dwoje dzieci mm, bądź cała trójka dzieci nie pasuje do tego schematu, to narcyz wybiera to, które w jej bądź jego subiektywnej ocenie jest najbardziej podobne do niego. I on jest złotym dzieckiem. Kolejne jest niechcianym dzieckiem, no kolejne jest bądź są klakierami. E, jak radzić sobie z narcyzem? W brutalny, ale prosty sposób. Odseparować się. Jeżeli zauważysz, że twoja żona lub twój mąż mm, ma mm, Cechy narcystyczne, i tutaj radzę poczytać sobie literaturę fachową. Ja też w kolejnym filmie będę mówił o tych cechach narcystycznych, dlatego że mam ku temu swoje powody. To jeżeli zauważysz, że bliska tobie osoba ma cechy narcystyczne, po prostu rozluźnij znajomość. Jeżeli jest to możliwe, to zakończ. Jeżeli jest to kolega, koleżanka, sąsiad, jeżeli to jest mm, ktoś z pracy, ktoś z biznesu, zakończ to szybko, bo im szybciej to zrobisz, tym dla ciebie będzie lepiej. Natomiast jeżeli jest to matka, ojciec, brat, siostra, też oczywiście znajomości można zakończyć. Ale y, wszyscy wiemy, że jest to bardzo trudne, natomiast można je rozluzować. Przede wszystkim charakterystyczna cecha rodziców narcystycznych dla dorosłych dzieci: wtrącanie się w każdy aspekt życia. I, ale oni się nie wtrącają. Oni są super, tylko pomagają. Manipulowanie, napuszczanie, yy, stawianie przy pomocy faktów dokonanych przed określonymi yy, dylematami w życiu yy, i określonymi sytuacjami, yy, które są niechciane przez tych ludzi. Yy, miałem pacjentkę, yy, poza panią pani Marto, yy, która no, jest świetną kobietą, ma świetnego męża, są super małżeństwem i ci ludzie powiedzieli mi taką rzecz o mamie pani Marty. Ta kobieta jest jak trzeba super, ona zawsze pomoże. Ale ona też zawsze wystawi rachunek. Właśnie rachunek. U narcyza nigdy nie ma nic za darmo. U narcyza zawsze coś jest za coś. Ja ci pomogę, ale to jest podpisanie celografu z diabłem. Ja nie robię tego bezinteresownie. Poza tym jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o narcyza. A narcyz daje kary. Miałem przypadek kolegi, który, mm, którego matka wciągnęła w niechciany przez niego biznes z człowiekiem, który w jego ocenie był niezbyt uczciwy i tak naprawdę e, filozof, mitoman, e, ktoś niegodny zaufania, ale mamusia w jego imieniu zainwestowała w biznes kilkadziesiąt tysięcy złotych, tam było około czterdzieści tysięcy złotych i e, biznes długo nie wypalał, nie przynosił oczekiwanych zysków. Ten człowiek na początku się tym bardzo interesował, ale tak jak na początku uczestniczył w spotkaniach dotyczących kolejnych planów w tym pseudo-przedsięwzięciu, szybko został z tych spotkań wyeliminowany. Po prostu kiedy one były, on w nich uczestniczył, czuł się bardzo źle, dawano mu wszem i wobec do zrozumienia, że jest niemile widziany. No a kiedy Zaczął domagać się jakichś szerszych informacji na temat tego, co ten człowiek robi, bo to on miał być wykonawcą pewnych posunięć. Ten nieuczciwy znajomy został w ogóle odcięty, nie był informowany o kolejnych spotkaniach. Dowiadał się post factum, że do takich spotkań dochodziło. I któregoś razu przed swoimi trzydziestymi ósmymi urodzinami ten człowiek zadał pytanie swojej matce i temuż znajomemu. Panie Stanisławie, bo tak ten człowiek, z tego co pamiętam, ma na imię, no biznes yy, podobno już jest przez pana wdrażany w życie tyle i tyle czasu. Ja chciałbym wiedzieć, co się dzieje, jak to wygląda, no i kiedy są spodziewane zyski. Tutaj chodziło o jakąś tam, powiedzmy, uprawę. Niech to będzie uprawa rabarbaru. I ten człowiek, mój znajomy, wiedział o tym, że okres zbiorów rabarbaru, ten majowy właśnie minął, bo dzwonił do kilku firm, które zajmują się skupem, a pan Stanisław temuż człowiekowi wciskał kit na uszy, że no, jeszcze nie jest pora zbioru, że on teraz będzie to wszystko organizował. Więc facet, mój znajomy, mając informację, brnął w temat, stawiając tego człowieka podczas tej rozmowy w bardzo nieciekawej sytuacji. Mamusia zareagowała, była bardzo niemiła. Mój znajomy nagrał to spotkanie, bo chciał mieć podkładkę. Trwało ono około ośmiu dziewięciu minut. Był bardzo miły, mówił z tym człowiekiem, tak jak ja mówię w tej chwili tutaj do kamery. No i nie uzyskał informacji, które chciał uzyskać, ale miał wielką satysfakcję, bo, bo uzyskał co innego. Wsadził kij w mrowisko. Tak jak wspomniałem, to było przed jego trzydziestymi ósmymi urodzinami, jakieś trzy, może cztery dni, może dwa, ale to było kilka lat temu. Akurat tak się złożyło, że w swoje urodziny był u swojej matki, byli sami. Już mam wychodzić i zadaj swojej mamie pytanie. Mamo, ale czy ty o czymś nie zapomniałaś? Matka tak się na niego patrzy. Ale ja doskonale wiem, że masz urodziny. Ale nie złożę ci życzeń, bo masz karę. To pięknie obrazuje zachowanie osoby narcystycznej. Narcyz, który yy, wie, że dany biznes nie wypali, że tak naprawdę jest to studia bez znawca, za nią gigantyczne pieniądze, bo tu już, tak jak mi mówił mój znajomy, poszło w setki tysięcy złotych, tam jest spieprzone około półtorej bańki. Natomiast jakiekolwiek zwrócenie narcyzowi uwagi albo pokazanie, ukazanie, że jest to coś niedorzecznego to, co ten narcyz robi, powoduje, że taki człowiek staje się jej bądź jego wrogiem. Przypadków z życia moich znajomych bądź moich pacjentów mógłbym przytoczyć tutaj dużo. Ja się skupię na tych przypadkach, przypomnę je sobie, jak to wszystko wyglądało i opiszę je po to, żebyście Państwo też mogli coś na ten temat wiedzieć, dlaczego o tym mówię, z prostego powodu, bo osób z zaburzeniem narcystycznym według różnych źródeł jest pomiędzy sześć a osiem procent populacji i tak naprawdę wszędzie możemy spotkać taką zaburzoną osobę. Niestety narcyz nie ma napisane na czole, że jest narcyzem, tak jak psychopata nie ma napisane na czole, że jest psychopatą, a yy, złodziej, że jest złodziejem i często yy, po fakcie dowiadujemy się, z kim mamy do czynienia, ale nigdy nie jest za późno, żeby skończyć taką znajomość. Do czego zachęcam i serdecznie pozdrawiam. Cześć.